Tutaj akurat jest taka opcja, żeby wyjść sobie z biura, na przykład na przerwę na lunch i wskoczyć do oceanu, poleżeć na leżaku, napić się soku z kokosa i zapalić papierosa. Ja już dzisiaj rano byłem biegać i chodzić tam po plaży. Dużo osób było na plaży, kąpało się, co mnie trochę zszokowało, bo są czerwone flagi na plaży, zakaz kąpania pokazane. Ale nie widziałem też żadnych, nie wiem, ratowników i kogoś, kto mógłby to wprowadzić, ten nakaz, zakaz. No i też zdziwiony, no bo w sumie zimna woda i dosyć zimno było rano. Ja się nie kąpałem, teraz Aiko chce iść się kąpać, mówi, żebym się ubrał w spodenki do kąpania. Wydaje mi się, że jest za zimno, żeby się kąpała, bo wczoraj jak byliśmy na spacerze, to mówiła, że jest mega zimno i chciała wracać do domu. O, teraz jest dzień, w sumie pochmurna pogoda, więc nie jest jakoś super ciepło też. I wątpię, żeby chciała się kąpać, bo woda jest zimna, więc podejrzewam, że nie będzie chciała się kąpać. A już nie chciała iść, bo ja jestem w spodenkach do niekąpania, ale powiedziałem, że jak ona będzie się kąpać, to ja też się będę kąpał, nawet w spodenkach do niekąpania, bo wiem, że i tak nie będzie się kąpać. Jesteśmy już na zewnątrz i Aiko już mówi, że jest zimno, bo w sumie to prawda trochę w porównaniu do Filipin, nawet w porównaniu do Saigonu jest zimno trochę. Dosłownie nie wiem, jaka może być różnica, z 3-4 stopni, ale jest to naprawdę tutaj bardzo odczuwalne. Babe, can you check how many degrees Celsius?
Okay.
Because I'm saying that it's like it's, you can feel that it's kind of cold.
20, 27.
27? Seriously? 27 stopni niby jest,
Oh, book coffee.
a czuje się to jak jakoś, babe, I want on the street, okay, not. A czuje się to, jakby było z 20. You not cold?
A little bit.
Idziemy szukać kawy na ulicy, chcę się napić i zobaczyć, o co chodzi tutaj w tym mieście. Póki co jest fajnie, choć trochę, myślę, rozumiem, co mój kolega miał na myśli, który mieszkał w Wietnamie przez jakieś 5 lat i był w Ho Chi Minh i był w Nha Trang tako na chwilę i mówił, że Nha Trang jest nudne, a Da Nang jest zajebiste i Saigon jest zajebisty. I Saigon póki co był faktycznie zajebisty. Nha Trang jest też zajebiste, ale możliwe, że jest ciutkę nudne w porównaniu do Saigonu i w porównaniu do Da Nang, gdzie będziemy niedługo. A jeszcze bardziej niedługo będziemy na kawie, zaraz w Nha Trang właśnie. Jacyś ludzie śpią na chodniku.
Nie wiem, czy to bezdomni, czy może robotnicy z tej ciężarówki. Wy nie widzicie ciężarówki, czekaj. Tutaj leżą. To chyba nie są bezdomni, możliwe, że to są jacyś robotnicy z tej ciężarówki albo coś takiego. Pokazała to mleko najpierw, ja machnąłem nie. Później pokazała cukier, ja machnąłem nie. Okej, czyli będę miał czarną kawę, najprawdopodobniej z lodem, bo chyba nie, no nigdy mi się nie zdarzyło, żebym zamówił kawę w Wietnamie na ulicy i żebym dostał gorącą. Nie, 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 takich rzeczy się nie dzieją. Muszę się zapytać, ile płacę. To się robi tak, pokazuje się kalkulator, czyli tak, i pani mi napisze, ile płacę. A nie, tu jest inny sposób, jednak pani pokazuje pieniądze, jakie mam. So it's 15? Okej. 15 muszę zapłacić tysięcy, czyli 35 peso, czyli niecałe, no sorry, 2 złote, ta, 2,50, coś takiego. Aiko przygotowała pieniądze i zapłaciła. Thank you. A tutaj dwóch kolesi sobie po prostu siedzi przy sklepie i pali szlugi. So we gonna swim? Sure? Mam nadzieję, że Aiko się podda, bo ta woda jest naprawdę Aiko robi TikToki, a ja robię vloga. W sumie oboje, można powiedzieć, jesteśmy w pracy. Jaka praca, taka płaca. W sumie to powiedzenie jest z dupy całkowicie, bo nie wiadomo, o co w nim chodzi, bo może jeden wykonuje tą samą pracę co drugi i zarabia milion razy więcej, bo jest lepszy w tej pracy na przykład.
피곤하기도 하지. 자존심 때문에 노력했지. 이 거리에서 우리 만났었지. 참마다 nightmares in city of dreams. 살것이야 맛있게 놓쳤지.
O, a tutaj sobie ktoś śpi w hamaku i też jest pięknie. Idziemy w stronę plaży, jesteśmy już bardzo blisko. W sumie tutaj chyba prawie na każdej ulicy jest się blisko plaży. Aiko jest w roztańczonym humorze, bo idziemy się kąpać, z czego pewnie zaraz się wycofa. Tylko jedna ulica dzieli nas od plaży, więc musimy ją przejść. Teraz jest dobry moment, bo z tamtej strony nic nie jedzie. Trochę bardziej trzeba uważać tutaj, ale też myślę, że teraz maybe let's wait until the car. Let's wait until the car. Poczekamy, aż samochód przejedzie. Elektryczny. O, i poczekamy, aż ten drugi też przejedzie. Takie realia przechodzenia. Dobra, teraz zobaczcie, jakie fajne <clears throat> drzewa i krzaki. Wygląda, jakby takie bonsai na sterydach. Ale my po prostu dochodzimy do plaży. Nie jesteśmy na żadnej rajskiej wyspie. Jesteśmy w wielkiej aglomeracji. W sumie jest to turystyczne miejsce bardzo.
Przyjeżdża tutaj na pewno dużo więcej Wietnamczyków niż białych, aczkolwiek jest tu też bardzo dużo białych. Szczególnie ruskich w sumie. Jest tu jakaś baza. Ja do ruskich nic nie mam, lubię ruskich, ale mam wielu znajomych, którzy nie lubią ruskich. Okej, nie będę pokazywał palcami ani rzucał nazwiskami, ale wiecie, jak jest. W każdym towarzystwie są tacy, co albo nie lubią ruskich, albo nie lubią Niemców. Albo nie lubią ruskich i Niemców. A najgorsi to są ci, co nie lubią wszystkich. Ja tam wszystkich lubię praktycznie, chyba że mnie Idziemy zobaczyć, jaka woda, żeby mi powiedziała, że o nie, jednak jest za zimno i lepiej, żebyśmy nie pływali dambeli. Tak, tak, spoko, nie ma problemu, baby. So, swimming? Cały czas idzie w zaparte. Look how they react. Nasz blok jest tam, gdzieś tam, w tamtą mańkę.
But even it's noon, it's cold, yeah?
No, it's not. It's perfect weather for swimming. What you talking about?
Look, someone is swimming there.
Yeah, exactly. That's why we should also swim. W sumie prawie nikt nie pływa. Dzisiaj rano tutaj byłem biegać, chodzić, skakać, latać. To
Okay, let's
chyba z 500 osób pływało i na całej plaży było z 1000 osób. Okej, Jajko idzie w zaparte. Okej, you first and then me.
Ah,
Yeah. I have to see first because I don't trust you that you're gonna swim.
I will swim if you swim.
I will swim if you swim. Piękna pogoda do pływania, idealna. Tutaj leżaki, wypoczynek. Ludzie są na wakacjach, albo może wyszedł z biura na chwilę poleżeć na leżaku na plaży, sorry. Leżak? Leżak, tak, leżak. Pierdoli mi się z hamakami. Tutaj akurat jest taka opcja, żeby wyjść sobie z biura, na przykład na przerwę na lunch i wskoczyć do oceanu, poleżeć na leżaku, napić się soku z kokosa i zapalić papierosa. So there is only two people swimming.
Where is there?
No nie wiem. Z tym kompaniem. Gdybyśmy mieli się już nie zobaczyć i gdybyśmy nie wrócili, ta kamera jest na plaży w Nha Trang. Może ktoś znajdzie i opublikuje ten materiał. No bo jak nie wrócimy, to go cały czas idzie w zaparte. Idziemy pływać. So babe, Why we not swimming?
Because it's cold. And look, it's going coming cold.
Oh yeah, and it's raining, start raining more. It was a little bit kapuśniaczek, a teraz zaczyna padać tak mocniej, więc zawijka. Ale wiedziałem, że tak będzie, nawet jakby nie było deszczu, a teraz już zaczyna coraz bardziej padać, więc musimy iść. Nie pływaliśmy.
I think it's raining.
Let's go. We have to go, <laughs> yeah. Przestało padać, więc siedzimy sobie na plaży. No i chyba jako jedyni siedzimy z twarzami w stronę miasta, a nie w stronę morza i plaży. Tak naprawdę wy macie ten widok teraz na monitorze, a my go nie mamy. My widzimy wysokie budynki, jedną z bardziej głównych ulic w Nha Trang. A dlaczego tak siedzimy? Bo po prostu wolimy widok na miasto niż widok na morze, bo widok na morze mamy praktycznie zawsze na Bohol. A tutaj podziwiamy widok, jaki mamy w sumie pierwszy raz w życiu. Zwróćcie uwagę na te drzewa, o których mówiłem, bonsai na sterydach. Bonsai, bonsai, nawet kokosy na wyciągnięcie ręki. Jakbym się wspiął na tą palmę, to mógłbym ściągnąć te kokosy. Zmieniliśmy lokalizację, bo Aiko chciała przenieść się na trawę, tak więc przenieśliśmy się na trawę. Tutaj oto w to miejsce. Ustawianie kamery, żeby znaleźć idealny kąt. Ten nie jest jeszcze idealny, ale jak trochę zjadę, to może będzie bardziej idealny. O, w sumie chyba nie jest bardziej idealny. Więc trochę do góry dam. Może taki? Okej, Aiko też ustawia kamerę. No dobra, może nie jest idealny, ale nieważne, liczy się treść, tak? Jak zwykle macie rację. Treść najważniejsza, nieważne edity, nieważne przejścia, tranzycje, jebania. Treść. Także dawaj, Damian, jak najwięcej treści. Słyszę teraz wasze myśli. O, uwaga, zaraz kamerę nie udało się. Kupujemy owoce, poczekajcie, pokażę wam.
How much?
Pani chciała, żebyśmy kupili wszystko, ale w końcu się zgodziła, że tylko ananasa, bo Aiko nie chciała nic więcej, chciała tylko ananasa. Ten ananas kosztował 50 tysięcy dongów.
No, thank you. Jeszcze nie jem. Nie wiem, która jest godzina. What's the time? Piję kawę, intermittent fasting robię, jakby ktoś się pytał. 12:57. Jeszcze nic nie jadłem, ale piję w sumie drugą kawę. Ogólnie jak się nic nie je, to się włącza trochę takie coś, jakby człowiek był nafukany. Organizm ma więcej energii, gdyż nie trawi i nie metabolizuje pożywienia, dzięki czemu ta energia, którą by zużył na te czynności, jest do wykorzystania, jest w naszych zasobach. Tak, kontynuuję myśl, pomimo tego, że żona kaszle, ale nie musiałem jej jeszcze ratować, ani przewracać do góry nogami, żeby wypadło jej z gardła. Marcinku, jeśli oglądasz, wiem, co miałeś na myśli. Trochę się zgadzam, miałeś rację. Podejrzewam, że dla nas wielkie fale, że nam Saigon się wydawał i w sumie chyba wydaje do tej pory dużo bardziej ekscytujący niż Nha Trang, dlatego że to, co my teraz widzimy, to jest trochę taki widok, jaki mamy na Boholu, na Filipinach praktycznie na co dzień, tak? Morze i tak dalej, ale to, co jest z tyłu już za nami, to takiego widoku nie mamy. Dlatego w sumie ja ustawiłem kamerę w stronę tą, którego widoku nie mamy. A w Saigonie mieliśmy wszędzie widoki, których na co dzień nie mamy, bo tam wszędzie jest miasto. I kolejnym punktem ważnym, dlaczego Saigon bardziej ekscytujący się wydaje, to dlatego, że tutaj jest dużo mniej ludzi i dużo mniej ulicznego jedzenia. Prawie nigdzie nie ma ulicznego jedzenia w porównaniu do Saigonu, a tam prawie wszędzie jest uliczne jedzenie, co robi mega zajebisty klimat, bo dzięki temu wszędzie się coś dzieje i nawet jeżeli się nie chce jeść, to chodząc co chwilę widzi się ludzi, którzy cieszą się ze wspólnego towarzystwa i wspólnego posiłku i to jest mega fajne. Tutaj są tylko, może nie tylko, ale głównie restauracje, kawiarenki i tak dalej. No nie będę ukrywał, że bardzo ważnym elementem ulicznego jedzenia są też ceny, ale nie są najważniejsze, bo jest drugi aspekt tego taki, że po prostu to jedzenie jest zajebiste. Czasami lepsze, a nie wiem nawet czy nie często lepsze, a może i częściej lepsze niż w restauracjach, które byłyby droższe i miały nudny klimat w porównaniu do siedzenia na chodniku i podziwiania widoków ludzi i tak bardzo lokalnego życia, a nie po prostu w restauracji, gdzie ludzie skupiają się na jedzeniu, też lokalnie i tak dalej, no ale trochę jednak inaczej. W restauracjach już byłem w swoim życiu, nie jednej nawet. Aiko zrobiła ujęcie, w którym mam wielkie nogi i dziwnie to wygląda. A może po prostu mam wielkie nogi?
Babe, do you think I have a big legs? Or only in this video?
Only in this video. And you are tall, so
So my legs is normal, yeah?
yeah.
What about my brain?
Your <laughs> brain is abnormal.
Not normal, yeah? That's totally different story, yeah? Legs normal, brain abnormal. I agree.
Good.
Thank you for being honest in front of camera and not backing down. Appreciate that.
Sometimes.
Sometimes only. You mean sometimes you are honest or sometimes my brain is...
Sometimes your brain is abnormal.
No, my brain is abnormal all the time.
But you have to be straight also, like normal.
Sometimes only pretending. I'm only pretending that I'm normal.
Should?
Just if I have to, I pretend that I'm normal in front of normal people, yeah? But you are not normal, <laughs> so I'm not pretending. So, perfect match. Couple goals. Two crazy mother... Jakiś gościu tutaj podchodzi i coś do nas pokazuje. Nie wiem, czy chce zagadać, czy co. Chyba się wycofał jednak. Aiko powiedziała, że jakiś gościu tutaj jest i coś chyba chce. Jak na niego popatrzyłem, to kiwnął głową, ja kiwnąłem głową. Później zacząłem nagrywać, no i poszedł. Więc powracamy do tematu szaleństwa. So we are perfect match, yeah? Because... Oh shit, I wasn't recording. Podszedł do nas jednak ten chłopak i pogadaliśmy sobie z pół godziny, godzinę, nie wiem dokładnie. Mieszka tutaj 1,5 roku. Bardzo fajnie nam się gadało. Jak oglądasz to, to pozdrawiam cię i dzięki za rozmowę. Mega są tutaj te drzewka, tak zadbane, poprzycinane ładnie. Fajny klimat, naprawdę. Ten Polak też jest zafascynowany tym miastem. Mówi, że 1,5 roku mieszka, miał cały Wietnam przejechać, a pomieszkał przez miesiąc w Da Nang i trochę mu się mniej podobało, bo duże miasto, 2 razy większe niż to. A my właśnie chcemy z Aiko duże miasta i podejrzewamy, że nam będzie się podobać. No i po Da Nang przyjechał tutaj i stwierdził, że jest tak fajnie, że po prostu został. I jest już 1,5 roku i na tą chwilę nie zamierza się jakoś nigdzie ruszać. Coś tam o Indiach wspominał, ale nie wiadomo, palcem na wodzie pisane. <laughs> I don't know, babe, to be honest, this... You have to put your legs there.
But I cannot reach.
You need to wear high heels.
My ass is painful.
Let's go. Ah, so you put this in front, babe, the wheel in front. Oh, like that. Basically you're moving this. Yeah.
Oh,
No, this is for sitting. Kapoy <laughs> already? Need to go home, sleep 3 hours now after exercising.
I need to pee.
Pee. Me too. Let's go pee. I think it's good that I booked for 8 days here, yeah?
Yeah.
I think no.
Even for 5 days, it's
Well, we cannot say because we didn't see nothing and, you know, as he said, we are in the most tourist place right now, yeah?
yeah.
This is the tourist area of this city, so if we go out, we will see much more local life, maybe much more interesting.
Oh,
And he was also saying that here is like 2-3 times more expensive than there, a few hundred meters there, yeah? Basically, so soon,
you know when we drink the juice there, like lemon juice, and I read the reviews, they someone was saying, you know, careful, because if you're a foreigner in this cafeteria, they're gonna give you the foreigner price.
yeah.
So it's like twice more expensive price. That's why I tell you we're not gonna go back to this place <laughs> again.
Well, but there is many, there is many and,
There is menu for local and there's menu for foreigner.
ah, really?
Yeah.
Whoa, that's interesting. I've heard something like that in Thailand that there is, but I don't know if I experienced, maybe. But that's not cool in my opinion to charge differently different people. The price should be the same for everyone, in my opinion, because it's kind of like weird.
Yeah.
Oh my God. Well, okay. Passing the road here also might be a little bit challenging, but let's see. Nie ma świateł oczywiście. Nie ma tak dużego ruchu ulicznego jak w Saigonie, ale pomimo tego jest dosyć spory i dosyć szybko jeżdżą na tych motorach, samochodach, autobusach i tak dalej, ale teraz widzimy, będzie dobry moment. So we gonna go now. Okay. Znaleźliśmy lukę w Matrixie ulicznym i teraz też znaleźliśmy.
Oh my God.
No to trochę dziwne jest tutaj to trąbienie, takie długie czasami, pomimo tego, że sytuacja tego nie wymaga. They beep a lot, yeah, here, like weird.
Ug love.
Yeah. Patrzcie, jakie czary mary. Mam tą samą koszulę, te same okulary i tą samą bandanę. I wygląda tak, jakbym był w Nha Trang, a jestem w Da Nang. Wow. Do nas wróciła zima, jest 22 stopnie. W takiej temperaturze normalni i nienormalni Filipińczycy już zamarzają, dlatego szybciutko dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i wracam na 8. piętro do żony, przytulić ją, żeby nie zamarzła, no bo to już jest na granicy bezpieczeństwa, zagrożenia życia. Także peace and love, trzymajcie się, do jutra.